Dzień dobry drodzy uczniowie, witamy Was w kolejnym spotkaniu z cyklu Wiem i kropka. Ja nazywam się Zyta Czechowska, jestem nauczycielem, pedagogiem specjalnym i trenerem z zakresu nowych technologii.
Dzień dobry, ja się nazywam Jolanta Majkowska, jestem nauczycielem, entuzjastką nowoczesnych technologii i wspólnie z panią Zytą będę miała dzisiaj przyjemność opowiedzieć Wam o tym, w jaki sposób tworzyć grafikę, grafikę na komputerze. Grafikę, która może być doskonałym uzupełnieniem materiałów potrzebnych Wam na zajęcia, ale może być też świetnym sposobem na przygotowanie na przykład informacji o wydarzeniu w szkole czy o wydarzeniu, które planujecie dla swoich rówieśników.
Programy, które dzisiaj Wam pokażemy, z powodzeniem wykorzystujemy my, nauczyciele, do tworzenia materiałów edukacyjnych, ale również nasi uczniowie, którzy planują jakieś wydarzenia w szkole, którzy planują wycieczki, którzy na ten, w tym celu właśnie przygotowują ogłoszenia, zaproszenia, infografiki czy też plakaty. Programem, aplikacją, którą będę chciała ja Wam pokazać, jest aplikacja webowa DesignCap. Jest to aplikacja, którą wykorzystacie z powodzeniem do tworzenia plakatów, interaktywnych ogłoszeń, zaproszeń, ulotek albo nawet różnych grafik na media społecznościowe. Aplikacja DesignCap wymaga od nas założenia konta w przypadku, gdybyśmy chcieli pobierać później utworzone materiały. A oczywiście robimy je po to, żeby pobrać, dlatego zachęcam Was, abyście takie konto swoje założyli. Mówię tu oczywiście do starszych uczniów, którzy mają już swoje maile i którzy mają już ponad trzynaście lat. Dobrze, ja udostępnię pulpit swojego ekranu po to, żeby pokazać Wam, w jaki sposób korzystamy z aplikacji DesignCap i adres do tej strony to designcap kropka com. Zobaczcie, jesteśmy w głównym oknie tej aplikacji. Po pierwsze, w prawym górnym rogu zakładamy swoje konto, rejestrujemy się za darmo. Możemy to zrobić za pomocą konta Google albo tradycyjnie wpisując adres e-mail, potwierdzamy hasło, jeszcze raz hasło i w zasadzie nasze konto jest już gotowe. Ja mam już to konto założone, w związku z czym zaloguję się do swojego konta na platformie DesignCap i postaram się pokazać Wam w takim przyspieszonym tempie, w ogólnym skrócie, w jaki sposób z tej e, strony korzystać. Zobaczcie, jestem już zalogowana, klikam Zacznij teraz Poczekam przez chwilę, aż strona z przykładowymi szablonami załaduje się. Jesteśmy już na głównej stronie. Spójrzcie proszę, mamy takie podręczne menu, gdzie mamy stwórz nowy plakat, mam również szablony, mam moje projekty, które do tej pory już wcześniej sobie utworzyłam. W wersji płatnej jest również możliwość dodania y, dodatkowych czcionek. Zobaczcie, mamy tutaj y, w ramach kategorii przeróżne możliwości. Możemy tworzyć infografiki, wykresy, prezentacje, zaproszenia, kartki świąteczne, posty na Instagram czy na YouTube'a i przeróżne inne kategorie. Gdybym chciała, zobaczcie, stworzyć swój nowy projekt, to klikając na przycisk Twórz nowe, mogę od razu zaznaczyć sobie, czy chcę stworzyć infografikę, czy chcę stworzyć wykres, plakat, ulotkę, być może logo albo jeszcze inne elementy, które są dostępne na naszej stronie. Ja chciałabym stworzyć plakat, w związku z czym kliknę plakat i zobaczcie proszę, automatycznie załadowała mi się strona z gotowymi już przykładami różnych plakatów. Mogę również tworzyć swój plakat od samego początku na pustej karcie. To, co jest jeszcze fajne w tym projekcie, w tym, w tym programie, to to, że zobaczcie, oprócz pojedynczego plakatu, pojedynczej strony, mogę dodawać tutaj po prawej stronie za pomocą tego plusika dodatkowe kartki, dzięki czemu, słuchajcie, będziecie mogli tutaj tworzyć sobie również takie niesztampowe, myślę, atrakcyjne wizualnie prezentacje. No dobrze, zróbmy zatem jakiś gotowy plakat z tych dostępnych już tutaj znajdujących się na platformie. Chciałabym Wam jeszcze tylko powiedzieć, że te plakaty z takim w prawym górnym rogu zielonym diamencikiem to są plakaty płatne, z nich nie możemy skorzystać. O właśnie, to jest taki plakat. Ten, on się nam oczywiście załaduje, ale słuchajcie, nie będziemy mogli z niego korzystać, bo on jest później płatny i nie będziemy go mogli pobrać na swój komputer. Będziemy go mogli edytować, ale bez prawa pobrania na swój komputer. Przeszukuję tutaj zasoby Design Cup. Widziałam taki plakat z książkami, może ten, jest on bezpłatny. Chcę go załadować do mojego okna roboczego i będę nad nim pracowała. Zobaczcie, gotowy plakat mogę również zduplikować, gdzie będzie, gdzie, gdzie będę miała wtedy dodatkową stronę.
Mogę dodać kolejne strony i stworzyć na jego podstawie prezentację. Ja chcę tworzyć plakat, zatem zostaję tutaj przy tej wersji podstawowej. Pamiętajcie proszę, że wszystkie elementy dostępne na plakacie możecie jeszcze edytować, manipulować nimi, przestawiać w odpowiednie miejsca. To, co nam się tutaj nie podoba, możemy za pomocą klawisza Delete usunąć. Nie chcę tutaj tych informacji, więc usuwam to, co jest mi niepotrzebne na plakacie. Zostawię tylko te elementy, które chciałabym, aby na nim zostały. Chciałabym edytować tekst, który jest na plakacie. Czy mogę go edytować? Oczywiście, że tak. Zobaczcie, zaznaczam go, usuwam kursorem tę grafikę, czy ten tekst, który nie jest mi tutaj potrzebny i w jego miejsce wpiszę swój na przykład zaproszenie, ale o właśnie, mam y, ten tekst zbyt duży, nie mieści mi się w jednej linii, ale zobaczcie, mogę go rozproszyć. Mogę też dodatkowo zmienić czcionkę, wielkość czcionki. W jakim miejscu? Tu u góry mam menu, które jest właśnie przypasowane, przypisane do tego tekstu, który tutaj edytuję. Zobaczcie, oprócz tego, że mogę zmienić wielkość tej czcionki, tego mojego tekstu, mogę zmienić jego czcionkę, rodzaj czcionki, mogę też zmienić kolor. Zobaczcie proszę, czyli każdy element, którego, na który kliknę, który zaznaczę w obszarze roboczym mojego plakatu, do góry ma dodatkowe menu, które pozwala na poszczególną jeszcze edycję tych elementów. No dobrze, ale czy mogę dodać coś, co nie jest jakby automatycznie do plakatu dopisane? Jasne, że tak. Zobaczcie, po lewej stronie mamy tutaj jeszcze dodatkowe menu, które pozwala nam po pierwsze na dodanie dodatkowych linii do mojego plakatu. Mogę wstawić również jakieś kształty. Zobaczcie, dodałam tutaj kształt z tego lewego menu. Mogę ten kształt edytować, mogę zmienić jego kolor, mogę zmienić jego wielkość, mogę go rozmyć, sprawić, by był mniej widoczny i tak dalej, i tak dalej. Mogę go również postawić w innym miejscu, mogę go również usunąć. Mam również przeróżne maski, które mogę wykorzystać i wstawić do mojego plakatu. Zobaczcie, w taki sposób niestandardowy. Będę miała też fantastyczne, fantastyczne dodane ramki, które mogę jeszcze uzupełnić na przykład tekstem.
Mogę również, zobaczcie, wstawić przeróżne strzałki, mam jeszcze tutaj inne odznaki, mam też dymki, które na przykład pozwoliłyby mi na to, żeby stworzyć tutaj jakąś, jakiś mały komiks. Do tych dymków oczywiście mogłabym dodać jeszcze fantastyczne teksty. Mam też, zobaczcie niżej, takie nowoczesne dekoracje, które upiększą mój plakat, więc zobaczcie, że plakat, który będę tworzyła, może mieć naprawdę finezyjny, finezyjny wygląd. Mam też tutaj takie dekoracje vintage, które pozwolą mi jeszcze na upiększenie mojego plakatu. Mogę dodać szarfy na przykład do tekstu, który chciałabym później zamieścić. Zobaczcie, i w taki sposób zamieścić moje ogłoszenie czy, czy nazwę, zaproszenie. Więc możliwości tworzenia takiego plakatu jest naprawdę wiele. Oprócz tych elementów, które mogę dodać do plakatu, mam również możliwość dodania zdjęć. Zdjęcia już tutaj dostępne na platformie, pokategoryzowane tutaj w różne jakby takie obszary tematyczne, czyli macie różne kategorie zdjęć. Mogę też tutaj wpisać sobie na przykład hasło, słowo klucz i za pomocą tego słowa klucz program wyszuka mi zdjęcie, które chciałabym dodać. Dodaję przez kliknięcie w to zdjęcie i proszę zobaczcie, takie zdjęcie zostało tutaj do mojego plakatu dodane. Czy mogę dodać swoje zdjęcie? Bo nic tutaj ciekawego nie znalazłam. Jasne, że mogę. W jaki sposób? Mam tutaj taką zakładkę przesyłanie. Klikam na tę zakładkę. Zobaczcie, mam przeglądaj obrazy. Automatycznie przekieruje mnie tutaj, yy, przekieruje mnie tutaj program do mojego komputera, w którym to mogłabym dodać jakieś gotowe zdjęcie, które chciałabym zamieścić w moim plakacie. Takie dodane zdjęcie, klikając na nie, oczywiście automatycznie do plakatu się doda. No oprócz zdjęć mogę dodać również wykresy, gdybym tworzyła jakąś infografikę, prawda, z wizualizacją jakichś przeprowadzonych badań, wyników, to jak najbardziej takie wykresy dostępne tutaj przeróżne, słupkowe, kolumnowe, prawda, yy, kołowe i inne do plakatu mogłabym dodać. Mam również możliwość dodania innego niż ten, który dodałam tekstu. Zobaczcie, usunę to zdjęcie, żeby pokazać Wam, że mogę na przykład dodać nagłówek, przesuwając ten nagłówek w odpowiednie miejsce, a następnie dokonać jego edycji i wpisać swój tekst. Mogłabym również dodać gotowy tekst, który znajduje się tutaj, słuchajcie, jako cytat, najczęściej w języku angielskim, ponieważ jest to anglojęzyczna strona, ale przecież Wy też uczycie się języka angielskiego, przygotowujecie bardzo często na zajęcia językowe przeróżne też materiały, więc zobaczcie, możecie też dodawać takie gotowe tutaj hasła, które zamieszczone są już w takiej designerskiej formie po lewej stronie. I to w zasadzie wszystko, co musicie wiedzieć, ale mamy jeszcze dwa moduły. Zobaczcie, są też ikonki y, takie z mediów społecznościowych, ikonki, które wykorzystacie do tworzenia takich fantastycznych, myślę też y, do mediów społecznościowych y, ogłoszeń i plakatów. No i mamy również tła. Gdybym chciała zmienić tło mojego plakatu, bo to szare niekoniecznie mi tutaj odpowiada, to zobaczcie, w każdej chwili mogę również załadować inne tło, które do mojego plakatu zostanie po chwili, po załadowaniu dodane. Mogę również skorzystać z gotowego tutaj takiego szablonu z tymi tłami, ale mogę też skorzystać z kolorów, które w palecie kolorów się tutaj znajdują. Więc zobaczcie, że możliwość tworzenia tutaj przeróżnych treści graficznych jest naprawdę bardzo, bardzo duża. To, o czym powiedziałam na początku, każdy stworzony plakat mogę jeszcze duplikować, mogę dodawać puste strony, które będę tworzyła, dzięki czemu, zobaczcie, powstanie prezentacja. I taką niesztampową prezentację, niestandardową prezentację mogę również w programie Design Cup wykonać. Co teraz, jeśli chodzi o zapisywanie mojego projektu? Automatycznie Design Cup zapisuje Wasz projekt na Waszym koncie. Nie trzeba się bać o to, że on nam się tutaj y, za chwilę y, zamknie i nie będziemy mieli już naszej pracy do wglądu. Możemy te, tę naszą pracę również pobrać na swój komputer. Klikamy w tym celu obok zakładki Ściągnij, pobierz na komputer i zobaczcie, w formie bezpłatnej możemy tylko pobrać w, w pliku J P G w małym rozmiarze, ściągnij i mój plakat zostanie na komputer pobrany. Będę go mogła sobie dołożyć do prezentacji, opublikować w mediach, czy też po prostu go wydrukować.
Kolejną fantastyczną stroną, na której możecie tworzyć różne materiały graficzne, To jest aplikacja webowa Canva. Udostępniam ekran i już Wam pokazuję, w jaki sposób w Canvie możemy różne materiały graficzne tworzyć. Ja w tej chwili jestem zalogowana na tej stronie. Wy również będziecie musieli się zalogować. Tworząc po raz pierwszy, rejestrując się na tej stronie i tworząc swoje konto, zaznaczacie opcję konta dla ucznia i wówczas będziecie mieli dostęp do różnych materiałów, które będziecie mogli w bardzo szybki sposób na tej stronie stworzyć. Gdzie należy kliknąć, żeby rozpocząć pracę w Canvie? Możemy to zrobić na dwa sposoby. Albo klikając przycisk, który znajduje się u góry po prawej stronie Utwórz projekt, bądź przeglądaj, przeglądając kategorie, w które zostały wrzucone wszystkie szablony będące do naszej dyspozycji. I ja chciałabym, żebyśmy otworzyli sobie zakładkę szkoła i teraz zobaczcie, co my w tej szkole tutaj znajdziemy. Po pierwsze, możemy tworzyć plakaty, możemy tworzyć infografiki, prezentacje, broszury i jeszcze wiele innych materiałów, które albo przydadzą nam się na zajęciach w szkole, albo będziemy mogli je wykorzystać, na przykład organizując różne eventy czy uroczystości rodzinne. Ja chciałabym wspólnie z Wami przygotować dzisiaj plakat, wobec tego klikam na plakat i przenoszę się do okna, w którym ten plakat za moment powstanie. I wcale nie trzeba być grafikiem, żeby przepiękne materiały na tej stronie tworzyć, ponieważ mamy na niej do dyspozycji wiele szablonów, które bardzo ułatwią nam pracę. Chciałabym, żebyśmy dzisiaj przygotowali wspólnie plakat na przykład o Warszawie. Wobec tego zaczynam pracę od szablonów. Zobaczcie, wszelkie narzędzia, które będę wykorzystywała do tworzenia tego plakatu, znajdują się w menu po lewej stronie. Zaczynamy od szablonu. Po pierwsze, chciałabym znaleźć odpowiedni szablon, a ponieważ będę dodawała różne zdjęcia, więc ja sobie tutaj ułatwię przeszukiwanie zasobów tej strony i wpiszę galeria, dlatego że na moim plakacie z pewnością będzie kilka zdjęć. I teraz mam szablony, które w tej kategorii zostały przez aplikację mm, odszukane i na przykład myślę, że ten szablon będzie odpowiedni do mojego plakatu. Spójrzcie proszę, że po najechaniu na szablony od razu mam informację tutaj u dołu w narożniku, czy jest to szablon darmowy, czy jest to szablon płatny. My oczywiście korzystamy z tych zasobów bezpłatnych, wobec tego sprawdzam, czy szablon, który użyłam, jest bezpłatny, jest darmowy, więc spokojnie mogę go wykorzystać. Dalej yy, chciałabym dodać zdjęcia, oczywiście zdjęcia Warszawy i mogę to zrobić na dwa sposoby. Albo prześlę te zdjęcia ze swojego komputera i ja w tej chwili jedno zdjęcie z komputera prześlę. Wybierając przycisk prześlij obraz lub wideo, wybieram opcję z urządzenia i w tej chwili, wskazując plik w folderze na komputerze, będę mogła to zdjęcie umieścić na mojej grafice. Zlikwiduję, usunę to zdjęcie dodane automatycznie, przeniosę zdjęcie, które y, znalazłam na swoim komputerze w to miejsce i zobaczcie, y, pierwszą część y, pracy mam już za sobą, jedno ze zdjęć zostało do mojego plakatu dodane. Druga możliwość to zakładka zdjęcia i tutaj mam dostępne zdjęcia, które znajdują się w zasobach Canvy i również wykorzystując to okienko do przeszukiwania tych zasobów mogę sobie zadanie ułatwić. Spraw-, sprawdźmy, czy mamy tutaj zdjęcia Warszawy. No i rzeczywiście tych zdjęć tutaj jest całkiem sporo. Po najechaniu również na zdjęcia od razu mam informację, czy jest to zdjęcie, zdjęcie pro, czy jest to zdjęcie darmowe. Ja wykorzystuję oczywiście darmowe i również przesuwam sobie je do moje, usuwam to, co zostało domyślnie przez aplikację wczytane i dodaję zdjęcie. Tutaj jeszcze ten fragment i za chwilę zdjęcie już znajduje się w tle i ostatni element mojego plakatu. Znajdźmy odpowiednią grafikę i zobaczcie, plakat mam prawie gotowy. Zostały dodane zdjęcia, część zasobów Canvy, inne z mojego komputera. Teraz chciałabym dodać tekst. Ten tekst został tutaj dodany automatycznie, więc ja go mogę sformatować. W jaki sposób? Klikam na to pole z tekstem i mogę wykasować to, co znajdowało się w szablonie i wpisać własny tekst. Ja to w tej chwili zrobię. Jeżeli teraz kliknę na tekst, to proszę zobaczcie, u góry mam narzędzia do edycji tekstu. No z pewnością będę musiała zmienić kolor tego napisu, może na taki, on będzie bardziej czytelny. Ten tekst na górze wykasuję, on nie będzie mi potrzebny. Tutaj również usunę i dodam jeszcze w tym miejscu stolica Polski.
I, pra- i mój plakat prawie jest gotowy, z tym, że kolor z pewnością też będzie musiał tutaj być zmieniony, bo biały jest niewidoczny. I jeszcze możemy pogrubić ten tekst. Proszę zobaczcie, tutaj też to usunę, to jest też niepotrzebne. I w tej chwili mój plakat prawie jest gotowy. Za pomocą kilku kliknięć został przygotowany ciekawy plakat. Ale co jeszcze możemy do takiego plakatu dodać? Spójrzmy. Mamy różne elementy, które Canva również nam udostępnia. Mamy linie, mamy strzałki, mamy kształty, mamy wreszcie ramki, które dodatkowo dodane mogłyby spowodować, że mielibyśmy jeszcze miejsce na kolejne zdjęcia. Mamy naklejki zabawne, animowane, wykresy, mamy też siatki do zdjęć. Gdybyśmy chcieli taki plakat tworzyć od podstaw, to możemy z takich siatek również skorzystać. Mamy gradienty i mamy, mamy wiele różnych kolorowych rysunków, ilustracji, które w Waszych pracach mogłyby być wykorzystane. Dalej mamy zakładkę tekst, to tutaj dodajemy pola tekstowe, żeby zadanie ułatwić użytkownikowi. Zobaczcie, Canva jeszcze nam daje tutaj takie gotowe zestawy na nagłówki, gdzie mamy już sformatowany zarówno krój czcionki, jak i kolor i z tego także możemy korzystać. Możemy też dodawać filmy wideo, z tym, że większość z tych filmów to są materiały płatne, więc trzeba tutaj uważać na to, czy zasoby są darmowe, czy bezpłatne. Gdybyśmy chcieli na przykład znaleźć filmik o Warszawie, to zobaczmy, jakie będą. Zobaczmy Canvę. No są, ale w większości są to zasoby płatne, w zasadzie tylko płatne, więc my z nich korzystać nie będziemy. Dalej mamy opcję tła, to tutaj możemy zdecydować, czy zostawiamy białe tło, a w tej chwili takie na naszym plakacie się znajduje, czy być może zamienimy je na takie. I klikając wybrane tło, zobaczcie, ono od razu pojawia się na naszej, na naszym plakacie. Może takie. Sprawdźmy, co będzie lepiej wyglądało. To różowe, to różowe może nie, ale kremowe myślę, że będzie wyglądało całkiem nieźle. Dodatkowo możemy też do Canvy dodawać różne, różne aplikacje i strony. Gdybyśmy chcieli wykorzystywać filmy z YouTube'a, to możemy również klikając na przycisk YouTube takie filmy do naszych materiałów wykorzystywać, bo przypominam Wam, że w Canvie przecież nie tworzymy tylko prezentacji, plakatów, możemy także przygotować prezentację. No dobrze, plakat mamy gotowy i co dalej? Taką pracę możemy pobrać. W jaki sposób? Klikamy na przycisk strzałeczki skierowanej w dół I proszę zobaczcie, mamy opcję, ja rozwinę to menu, mamy opcję J P G, mamy opcję P D F, pliku P D F i ja w tej chwili taki plik sobie zaznaczę i w tym formacie mój plakat pobiorę. On w tej chwili, on w tej chwili został zapisany na moim komputerze i mogę go zaprezentować na przykład na zajęciach w klasie. To najważniejsze funkcje aplikacji Canva. Zachęcam Was, żebyście w wolnej chwili odwiedzili tę stronę i zobaczyli, jakie jeszcze materiały na tej stronie możecie tworzyć. A z pewnością znajdziecie tam szablony na przykład do map myśli, znajdziecie szablony do osi czasu, znajdziecie przepiękne szablony do prezentacji, więc każdy z pewnością coś dla siebie ciekawego na tym portalu znajdzie.
Zachęcamy Was do eksperymentowania z takimi programami, ponieważ one nie tylko rozwijają Waszą wyobraźnię, ale również kształtują Wasze kompetencje cyfrowe i zapraszamy do spotkania z nami w kolejnym cyklu Wiemikropka. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.